Monika, jak ten powiem, poproszę o połączenie, to po prostu podasz mi telefon, dobra? Z Adamem na głośno. Po, podasz mi telefon z Adamem na głośno? Dobra, ja sobie sam wybiorę.
To ciszej.
Poczekaj sekundkę, no. I tak jeszcze nikogo nie ma na żywo. Dzień dobry, dzień dobry. Piotr Surmaczynski na żywo z Londynu, ale też na żywo z terenów e, zalewowych, powodziowych, bo mamy ze sobą e, Rafała Łuczkiewicza, wolontariusza z Warszawy, działacza społecznego, członka opozycji ulicznej i Marcina Banaszkiewicza, również działacza społecznego, tym razem z Opola, e, który jest nad Odrą, a, Marci, a Rafał jest w okolicach Głuchołaz. E, Odpalmy zegar nasz analogowy. trzydzieści minut piachu zaczyna się liczyć od teraz. Będziemy jeszcze mieli innych gości dodatkowych, więc zostańcie z nami. Teraz szybciutko czołówkę i po czołówce już jedziemy tematem. No dobra, pierwszy głos oddam Rafałowi. Rafał, jesteś na terenach no, tej największej katastrofy w tej chwili, tak? Opowiedz.
Słuchajcie, ja jestem w pobliżu Głuchołazu, parę kilometrów stąd. Yy, jeszcze raz, jak ta miejscowość się nazywa? Szybowice, słuchajcie. Także tu próbowałem się przebić.
Aha, i co, dalej się nie daje?
Nie, nie da się dalej dojechać, bo po prostu jest droga zalana, tak?
Dalej.
Tutaj, jak widzicie za mną tutaj.
Aha.
Jest tam około siedemdziesiąt centymetrów, więc już dalej nie, nie przejadę, ale jeszcze spróbuję tu przez pola yy, pojechać. Nie, jeszcze spróbuję też polatać dronem w tych okolicach. Tutaj państwo stoją za mnie, tu pani ma cały, całą posesję zalaną i stodołę i zalało. Dom na szczęście yy, nie. Także, także tak to wygląda tutaj.
A czy są tam jakieś służby? Ktoś próbuje tym ludziom pomóc?
Słuchaj, no jest, stra, straży tu trochę jest, policja i wiesz, ale to jest, to jest tyle gospodarstw zalanych i domów, że to nie sposób po prostu. Prawie każda miejscowość tu jest zalana.
Mhm.
Także, także ja tu jestem na, na górce, to nie jest tak, że ja jestem w dołku, tylko po prostu jestem na, na górze i każdy prawie dom jest, był zalany tutaj, bo tu taki potok płynie przez tą miejscowość i on zalał wszystkie domy tutaj. On, ona, ta woda już troszeczkę zeszła, z, troszkę jest niżej, no i wypompowują ludzie z domów e, z domów wodę po prostu, tak?
Podobno trochę lepsza sytuacja jest w Opolu, to przenieśmy się do Opola. Marcin Banaszkiewicz. Marcin, jak jest u was?
No, w Opolu y, to sytuacja wygląda w ten sposób. No, rzeka w, wystąpiła oczywiście ze swojego koryta, rozlała się e, lekko do, do wałów, także zapas jest jeszcze gdzieś tam duży. To samo jest z kanałem Ulgi. E, też jest wystąpił z, wystąpił z koryta, ale rozlał się po wałach. Tu kanał Młynówka został zamknięty z jednej i z drugiej strony, także e, w porównaniu do dziewięćdziesiątego siódmego roku tamtędy też płynęła, płynęła nadmiar gdzieś tam wody. W tej chwili jest to wyłączone, także centrum ścisłe miasta jest chronione, bo ten kanał został spuszczony do granic możliwości, czyli maksymalnie tam wody, ile można było e, spuścić. Także tego. Tutaj spokojnie sobie płynie, oczywiście konarami e, jakimiś drzew e, z gór, wiadomo, ta woda spływa, przepustowość jest dosyć duża.
No te konary chyba są bardzo niebezpieczne, nie?
Słucham?
Te konary chyba są niebezpieczne, bo one mogą rozwalić most.
W każdym bądź razie tak jest, ale nie są na tyle duże, które, które nie są na, na tyle takie duże. No, monitoruję sytuację, sytuację cały czas y, y, straż, wszystkie, y, wszystkie służby. Y, tą sytuację moni-, jest monitorowana, także mówię, widać, że tylko malutkie jakieś, y, jakieś konary pływają, które nie zagrażają bezpieczeństwu. Fala w tej chwili, która przechodzi przez Opole, ma, miała mieć pięć, około pięciu metrów, ma pięć trzydzieści pięć, e, także e, to i tak jest gdzieś tam, mówię, nie, niewiele. E, kulminacja ma być jutro w wysokości siedmiu metrów e, i wtedy będzie e, też spłaszczana ta fala, bo za Opolem jest e, polder, e, po, w tamtą stronę, e, polder Żelazna, teren zalewowy ukończony też w tym roku na początku e, i też może przyjąć e, e, dużo litrów wody, żeby po prostu tą, e, tą wodę spłaszczyć, żeby mogła, mogła spokojnie, spokojnie płynąć. E, przypomnę tylko, że w dwa tysiące dziesiątym roku e, wynosiła, wynosiła ta fala e, osiem metrów, także w porównaniu do pięć trzydzieści pięć, także nie jest to du-, nie jest to dużo.
Słuchaj, słuchajcie, po, połączymy się teraz jeszcze, to co widzicie z boku, to, to są nagrania z całej Europy, bo na, na nieszczęście mamy jeszcze zalanych Czechów, Rumunów, zalana jest Austria, część południowych Niemiec, ale połączymy się jeszcze z Jolantą Jasińską-Mrukot z Gazety Opolskiej.
Austria.
Ona niestety będzie tylko głosem obecna, ale zapytamy, co, co słychać w Opolu z jej strony, bo ona jest w innym miejscu, jeżeli się uda połączyć.
No nie no.
No, dzień dobry, dzień dobry. Jolanto, jesteś na żywo teraz. Jest z nami Rafał Łuczkiewicz z Warszawy i Marcin Banaszkiewicz, którego możesz znać. Powiedz mi, jak wygląda ta sytuacja tam, gdzie jesteś ty w tej chwili?
Właśnie wracam, właśnie wracam z natury. Rośnie poziom, poziom wody w Odrze rośnie. Niemniej jednak wszyscy uspokajają, wszelkie służby uspokajają, że nie jest tak źle. Co prawda wystąpiła już z brzegów Odra na, na odcinku miasta, na odcinku Opola. Oczywiście to nie jest taka sytuacja jak w dziewięćdziesiątym siódmym roku, chociaż w niektórych miejscach rzeczywiście ten poziom wody jest tak wysoki. Ale działają służby, urządzenia hydrotechniczne działają i chyba, chyba jest pod tym względem zdecydowanie lepiej. No już nie mówiąc o tym, że tyle lat upłynęło i ta wiedza na ten temat jest większa. W niektórych miejscowościach na południu wo- województwa, tam gdzie te rzeczki górskie, które czasami po-, bywają jak potwór i tak się teraz to stało. Yy, ja już wiem, że z dachów zabiera, śmigłowce zabierały ludzi, bo do tego poziomu wzrosły, wzrósł poziom wody. Co będzie jutro? Co się wydarzy? Bo opady będą jeszcze dzisiaj. Co będzie jutro? Tego nie wie nikt. Żadna instytucja, żadna służba, bo tak naprawdę natury się nie przewidzi.
No tak, no tak. To dziękuję ci za tą wypowiedź. Ja tutaj miałem informację od widzów na żywo, że Prudnik jest zalany, że, że, że sytuacja w Opolu jest opanowana, ale no, że te wioski, wioski e, dużo gorzej. To dobra, to dziękujemy bardzo za tą wypowiedź. My wracamy do moich gości. Marcinie, czy ty możesz potwierdzić, że rzeczywiście Opole jest dobrze zaopiekowane przez władze tutaj?
Tak, ja oczywiście mogę potwierdzić, bo mówię, to oglądam na bieżąco różne informacje i to z Wód Polskich, oczywiście informowane przez władze miasta, przez prezydenta Wiśniewskiego jest monitorowana również sytuacja i na bieżąco po każdym spotkaniu, które się odbywa chyba dwa razy dziennie ze sztabem kryzysowym, są informacje przekazywane, dokładne, także stąd też czerpię gdzieś tam swoją wiedzę i, i, i o stanie, o stanie zabezpieczeń i, i mówię też, no widzę, tak, Wiem, jak wyglądało to w dziewięćdziesiątym siódmym roku, wiem, jak wygląda to teraz. E, zupełnie inna, inna sytuacja, wszystko jest postawione, że tak powiem, e, e, na wysokości gdzieś tam zadania, wszystko jest dobrze monitorowane. No niestety no nie było takich przekazów w dziewięćdziesiątym siódmym roku, jak teraz, takich informacji, tyle powiedzmy kontrolowanych e, tych sytuacji. E, co się dowiedziałem w dniu dzisiejszym, że u nas na terenie e, Centrum Wystawienniczo-Kongresowego jest e, baza śmigłowcowa tymczasowa, która po prostu e, tam lądują śmigłowce, które ewakuują e, z miejsc zalanych Głubczyce e, i Głuchołazy i tych wszystkich innych, e, innych miejsc. Tam e, lądują śmigłowce, które ewakuują, ewakuują ludzi. Także tam powstała tymczasowa e, baza śmigłowca.
Ja mam nadzieję, że jeszcze macie rezerwy, bo tutaj widzowie piszą, że Czesi donoszą z kolei, czeskie media, że sytuacja będzie gorsza, że się pogorszy. Rafał jest tam blisko czeskiej granicy. Tam chyba nie jest tak optymistycznie jak w Opolu, nie?
Słuchaj, no na razie ta woda schodzi po prostu, tak? Z tych, tych, tych górek.
Pod, znaczy schodzi w dół.
Tak, tak, tego było mnóstwo tutaj, naprawdę. Jest, jest w tej chwili dużo, ale, ale wody tutaj ludzie mówią, za, za mną stoją, że było mnóstwo, nie?
A, powie, a, a powiedz mi, czy ci ludzie są jakby optymistycznie nastawieni, że mają najgorsze za sobą, czy raczej obawiają się nocy i tego, co...
No, no martwią się, słuchaj, że ten, że może, że mogą jeszcze te opady być, tak? Pro, prognozy słyszałem różne po prostu. Że jedne mówią, że nie będzie już tych opadów, a, a niektóre mówią, że jeszcze tych opadów będzie. W każdym razie ma nie być, nie padać tak dużo jak poprzednio.
Wiecie co, rozmawiałem przed chwilą z Adamem Mazgułą, będę próbował się jeszcze z nim połączyć, miał strasznie słaby internet, natomiast z tego, co on mówił, że no w Głuchołazach się pogarsza, czyli Głuchołazy, on, on był nad jeziorem chyba Nyskim, mówił, że bardzo dużo rzeczy jest takich porwanych przez wodę, które stanowią takie tarany, które mogą uszkodzić mosty i infrastrukturę w ogóle. Tutaj Marcin mówił o konarach, a czy tu widzisz, czy jest jakiś nurt, czy to jest raczej stojąca woda już w tej chwili tutaj, gdzie jesteś, Rafał?
Wiesz co, nie, no to jest, płynie tutaj woda, wiesz, przez, przez rzekę, jak tutaj widzicie za mną. Znaczy nie przez rzekę, tylko przez y, drogę, nie?
A jakieś przedmioty tam są? Aha.
Widzisz, to tam chciałem na wprost jechać tutaj.
Także, czyli, czyli dobrze, że są w Opolu jeszcze jakieś rezerwy, bo te rezerwy mogą być zaraz wykorzystane. Słuchajcie, ja spróbuję jeszcze raz połączyć się z Adamem Mazgułą. A byłoby fajnie, gdyby Adam mógł powiedzieć, co teraz jest u niego, bo szczerze mówiąc sytuacja zmienia się z minuty na minutę. Ja z nim gadałem jakieś pół godziny już temu.
Problem jakiś... Jest problem z internetem, wiesz, w ogóle chyba z łączami, albo z zasilaniem.
Tak, tak. No ale poczekajcie. Adam, halo?
Halo, halo? Halo, Adam? Halo? Nie ma połączenia. Spróbujemy jeszcze przez Messengera. Może nam się uda, bo Adam mówił, że u niego tam z kolei jest bardzo dramatycznie. Przynajmniej było parę minut temu. O, może teraz będzie lepiej.
Widać normalnie, gdzie jest orane, to widać taką białą łunkę, jak tam podejść z tej starej mapy, to widać.
Halo, czy, cześć Adam, jesteś na żywo. Jest z nami e, Marcin Banaszkiewicz i e, e, Rafał Łuczkiewicz. Powiedz mi, jaka sytuacja jest u ciebie teraz?
No, sytuacja jest w tej chwili, że słoneczko świeci.
Szkoła na nie nie działa.
No, słoneczko świeci, ale to zmienia bardzo wiele oczywiście, ale niemniej jednak przed chwilą byłem nad jeziorem. Nad jeziorem e, Nyskim. E, jezioro jest w miarę bezpiecznie, jest cztery metry do, e, jeszcze do, do pełnego napełnienia jeziora. E, niemniej jednak wokół jeziora jest głęboka powódź. Wszystko, co wokół jeziora jest, wszystkie jakieś dopływy gdzieś płyną jakimiś dziwnymi chwytami, jakimiś nowymi, szczególnie z rejonu Głuchołaz, po prostu dzikie jakieś ścieki płyną, ale to z takim pędem jakby, jakby normalnie rwące rzeki, potoki. Są po, po, pozalewane hurtownie, są po, pozalewane domy, pozalewane, no trudno nawet powiedzieć, co nie jest, wszystko jest zalane po prostu, łącznie z tym, że samochody widziałem, jak są po, um, po y, zatapiane, częściowo widoczne tylko dachy albo koła, prawda, także y, samo miasto również jest, samo centrum nie jest zalane, ale obrzeża Nysy, wszędzie stoi woda.
A powiedz mi, a służby działają?
Stoi woda.
A, spra-
Działają, bardzo działają, pełno i tutaj, ale widać, że oni są po prostu przemęczeni i, i bezsilni, no bo co można zrobić wobec takiej wody?
a,
Jeżdżą, latają śmigłowce, kontrolują, co się dzieje, no ale no, po prostu tej wody jest tak dużo, że szkoda gadać. A naj, największą tragedię dla mnie to stanowi e, przede wszystkim to, co z tą wodą płynie. Bo się okazuje, że tutaj właśnie, e, szczególnie w górach, PiS robił czystki e, związane oczywiście z drzewami. Te, te drzewa powalili, te, te po, po, powycinali, więc nie, nie, woda się nie trzyma tam w tych górach, tylko po prostu płynie, a na dodatek te wszystkie fale e, teraz płyną z wodą, bo były składowane wokół gdzieś tam dróg, które, które teraz woda porwała je, albo były składowane przy, przy, przy tych, przy przy ciekach wodnych, przy, przy, przy rzekach i te pale wszystkie zostały porwane i one płyną po prostu łącznie z różnego rodzaju śmieciami, też składanymi przez pisowców, durniów. Więc to wszystko teraz płynie w, te, w takim bardzo dużym, taką energią, tak, bo i, i, i po prostu co napotka, to jak taran rozwala wszystko, tak. To był główny powód też strącenia tych mostów w Głuchołazach, które dwa mosty, jeden robiony, drugi, jeden tymczasowy, drugi robiony, prawda, i wszystko poszło, bo, bo, bo cały czas bele i różnego rodzaju sprzęty uderzały w ten most. I teraz ten most na przykład został zrzucony, no i oczywiście resztki tego, tego mostu, to co jest w stanie płynąć, a jeżeli nie jest w stanie płynąć, to po dnie po prostu cały czas się katula, tak, i, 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 i rozwala wszystko to, co jest na drodze. Także to jest po prostu siła, niezwykła siła niszcząca. No, to, co widziałem teraz nawet przed chwilą, tam to, to, to z hurtowni wypływają po prostu materiały, no mówię, samochody płyną, no, różnego rodzaju cuda, jakieś beczki, kurcze, niewiadomego pochodzenia, nawet z napisami uwaga, czyli jakiś nieżrący materiał, cholera wie skąd, jak, no po prostu jest to no, niesamowita tragedia. No. Tylko że przestało padać, wyszło słoneczko i, i tak od godziny świeci słońce, czyli wiecie, no lekko przymglone, ale czasami wychodzi na zewnątrz i tak trochę osusza, a przynajmniej spływają te, te wody z poszczególnych miejsc, tam gdzie mogą, bo gdzieniegdzie dopiero się woda podnosi. O, tych, o, tym, o tej sytuacji wokół tamy, to, to mogę powiedzieć, że tam cały czas się podnosi. Ja tam byłem dziesięć minut, czy może piętnaście w jednym miejscu i, i, i woda się podniosła gdzieś tak o pół metra w tym czasie.
To nic.
Bardzo mocno, także no, nie wesoło.
To nic, dziękujemy ci za tą relację. Trzymaj się i bądź ostrożny, bo wiem, że twój dom stoi nad samym jeziorem, także a, no, także dziękujemy jeszcze raz.
Ale wysoko, ale wysoko na szczęście.
To był Adam Mazguła z Nysy. Nysa jest bardzo blisko Głuchołaz, właściwie graniczy z nim poprzez jezioro, a my wracamy tutaj na, w okolice Głuchołaz z Rafałem i do Opola.
Mam do was takie pytanie, bo wy jesteście na miejscu, ja wiem, że Rafał jest wolontariuszem, który już tam pojechał pomóc, ale czy są już jakieś numery kont, czy w jakikolwiek sposób Polonia na przykład mogłaby pomóc tym ludziom, którzy ucierpieli? No, jesteśmy w końcu jednym narodem.
Słuchajcie, no nie wiem, czy to już jest ten czas, wiesz, bo to dopiero jest w tej chwili ratowanie tutaj życia ludzkiego w pewnym, tutaj w, w rejonie Głuchołazów. To wiadomo, że i majątek, ale, ale tutaj jest, no zalana jest cała ta dolina po prostu tutaj z tymi wsiami i, i, i to raczej, to raczej nie, nie, nie ta pora, jakby wydaje mi się po prostu. Tak nic nie wiem po prostu na ten temat, ale wydaje mi się, że jeszcze, jeszcze nie teraz, dopiero jak ta woda zacznie opadać tutaj, to myślę, że to wtedy będzie odpowiedni czas.
To wielka prośba, jak będzie coś wiadomo, to jakby informujcie, to będę starał się to promować w jakiś sposób, bo no, ludzie znaleźli się w fatalnej sytuacji. A powiedz mi, Marcin, mam wrażenie, że w Opolu to chyba w ogóle nie ma jeszcze żadnych potrzeb, bo te zalania są jakby pod kontrolą, są to zalania na tereny zalewowe, czy też już są jakieś duże straty?
Nie, to jest tylko na tereny, tereny zalewowe, e, także jest to wszystko pod, pod kontrolą. Tu no, na razie nikt nie ucierpiał. E, no i tutaj zgadzam się z kolegą, takie rzeczy jak zbiórki i tak dalej, czy powiedzmy pomoc, to będzie później dopiero jak woda opadnie po, e, i po prostu po szacowaniu gdzieś tam strat, e, e, co komu, komu co się stało, jakie materialne szkody gdzieś tam e, poniósł. No my jesteśmy, mówię, jako Opole jesteśmy bezpieczni i to pierwszy, znaczy ludzie tu przychodzą na, na bulwary, na, na wały z ciekawości. Jest piękna pogoda, mało chmur i po prostu oglądają, jak to, jak to po prostu wygląda. Większość to są starsze osoby i pamiętają powódź z dziewięćdziesiątego siódmego roku. No i myślę, że są spokojni, że widać, że po prostu jesteśmy zabezpieczeni, tak? I naprawdę nic póki nam nie grozi. Miało padać do poniedziałku włącznie, teraz przestało padać. To taki oddech jest też dobry, nawet jakby te opady miały się jeszcze gdzieś tam powtórzyć, bo ta woda raz, że to co z gór to spływa, a dwa to co jest w ziemi, bo jest już faktycznie ta ziemia jest nasiąknięta, ale to po prostu też wsiąka głębiej, także e, taki powiedzmy oddech, czyli, e, czyli bez godziny, bez deszczu na pewno dużo, dużo dają, żeby, e, żeby po prostu e, ziemia się przygotowuje, że tak powiem, e, jakby po prostu miało przyjść jeszcze, jeszcze coś, że tak powiem, albo lunąć gdzieś tam z nieba. E, także póki co tutaj zagrożeń nie ma. To w terenach, mówię, E, oczywiście Opolszczyzny, ale to wyżej tam gór Kopa Biskupia, Pradziad, stamtąd spływają rzeki, strumyki i tam jest sytuacja e, no, dramatyczna. Tutaj jesteśmy bezpieczni.
A ja, ja tak, żeby <laughs> troszeczkę, nie chcę wykrakać i być złym prorokiem, natomiast z kolei Niemcy przewidują o tym, że to ocieplenie też nie jest takie jakby najbardziej korzystne, ponieważ spadł śnieg w Alpach i teraz jak jest ocieplenie, to on się oczywiście stopi, spłynie, a są niestety rzeki, które płyną z zachodu na wschód, które zasilą czeskie rzeki. W Czechach podobno sytuacja jest dużo gorsza niż w Polsce, a chyba nawet najgorsza i to, to jakby dotrze do Polski. No ale to są na razie przewidywania, miejmy nadzieję, trzymam kciuki, żeby się nie spełniło. Ja mam teraz pytanie do Rafała, czy przydałoby się więcej wolontariuszy, czy warto, żeby ludzie, z, którzy mogą, którzy mają wolną, wolny czas, przyjeżdżali z północnej Polski, z centralnej Polski, pomagać tutaj na, na Śląsk Wrocławski ten?
W, w tym miejscu, słuchaj, to nigdzie tutaj nie dojedziesz po prostu. Nie wiem, czy to jest sens, po prostu tu jest wszystko zalane, zablokowane. Także do Głuchołaz samych się nie dojedzie, bo jest po prostu zalane albo zablokowane. Wydaje mi się, że jest w większości po prostu zalane wodą, że nie można dojechać po prostu, tak jak ja tutaj próbowałem.
A powiedz mi, a zaopatrzenie w, je, w jedzenie, w czystą wodę, to wszystko jakoś jest rozdawane?
Słuchaj, jeżdżą, jeżdżą samochody, które tutaj, wiesz, tą wodę pokonują, tak? Także, także... Ale takim osobówką to nie przejedziesz po prostu, tak?
A czy wo-, woda jest...
Tam nie ma, tam nie ma prądu, tam nie ma y, to zaopatrzenie, ale to zaopatrzenie się odbywa, bo drogami, bo tam po prostu jest na tyle płytko, że można dojechać y, takimi samochodami, które mają tam jakieś wyższe zawieszenie, tak?
Aha. A powiedz mi, a e, czy ta woda, która tutaj jest w kranach, ona jeszcze się nadaje do picia, czy to wszystko już jest po prostu...
Podobno i można pić po przygotowaniu, jeżeli jest woda, bo w Głuchołazach nie ma wody, wydaje mi się.
Aha. Aha. To Głuchołazy są tak jakby odcięte, tak?
Z tego co słyszałem, że nie ma tam wody po prostu.
Jejku, ja, wiecie co, no, taka, taka refleksja, jak była ta ostatnia powódź, taka gigantyczna w dziewięćdziesiątym siódmym roku, byłem w Danii i przyjechałem, że tak powiem, na godowe.
No.
Ja, ja teraz jestem w Anglii, trochę czuję jakieś takie wyrzuty sumienia, ale mówisz, że i tak nie potrzeba więcej wolontariuszy na tym etapie do pomocy, że służby ogarniają wszystko na razie.
Myślę, że nie trzeba, wiesz, bo to trzeba profesjonalistów na razie, a nie tego, dlatego że, że po prostu to jest pozalewane, tak? Musiałbyś mieć jakiś sprzęt ciężki czy coś, tak?
Mhm.
Żeby tutaj pomagać. Rzeczywiście, tak? Z, z powodu, z powodu tego, że woda jest po prostu wszędzie, tak?
Ja przyznam się szczerze, że jestem bardzo pozytywnie zbudowany tym, co mówił Marcin, tym, co mówiła Jolanta wcześniej o tym, że tak dobrze nasze miasto, to znaczy ja jestem <laughs> z Opola, mimo że mieszkam w Londynie, jest przygotowane, że, że nie, nie widać jakiejś paniki wśród ludzi, że to wszystko jakby jest przemyślane, że jeszcze są pewne rezerwy.
Więc no co, pozostaje nam trzymać kciuki. Ci, którzy wierzą, niech się modlą i ufajmy, wierzmy w nasze służby, no miejmy nadzieję, że nie powtórzy się lekcja z dziewięćdziesiątego siódmego, bo to byłoby bardzo, bardzo tragiczne. Jeżeli będą jakieś nowe rzeczy, po prostu dzwońcie w nocy, ten trzeba, kiedykolwiek, no musimy po prostu tym ludziom pomóc, to w końcu jest nasz kraj. Dobra, bardzo wam dziękuję za wasz czas i w ogóle za, za, za to, że, że, że walczycie, a szczególnie tobie, Rafał, bo wyrwałeś się z ciepłego mieszkanka w Warszawie, żeby tutaj przyjechać i pomagać, to jest wielka rzecz i szczerze mówiąc zawstydzasz mnie tak naprawdę.
No, trzymaj się, trzymajcie się. Nie, no, naładowałem samochód czym tam wodą, czym mogłem, jakimś mam akumulator taki do ładowania, ale akurat w tej miejscowości prąd jest jakby tutaj co jest.
Także to też pozdrów, pozdrówcie tam tych wszystkich ludzi, a powiedzcie, że cała Europa, znaczy powiem tak, w mediach to jest numer jeden, te zalewania i w Wielkiej Brytanii, a i też tam podglądałem Niemcy, no ale Niemcy też są dotknięte częściowo.
Eee,
Także jeszcze jedna wielka prośba to do widzów, jak wam się podobało, zostawiajcie lajki, to bardzo pomaga. Szerujcie ten materiał, niech ludzie się dowiedzą, co się dzieje tak naprawdę. No i subskrybujcie, wtedy będziecie na bieżąco z tym, co się dzieje. Wam już dziękuję, do zobaczenia, trzymajcie się i, i, i naprawdę wielki szacun za to, co robicie. Hej.
trzymaj się, cześć. Cześć.
Kłaniam się.
Jak dotrwałeś do tej chwili, to nie zapomnij zasubskrybować kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz. A jeżeli to robisz i Ci się podoba, to daj kciuk w górę. No i oczywiście będzie nam bardzo, bardzo miło, jeżeli postawisz nam wirtualną kawę. Bardzo to nam pomoże. Dzięki, hej!